Cześć wszystkim, tu Wasza ulubiona królowa promek, ale dzisiaj nie o promkach, tylko o domowych frytkach. Pokażę Tobie, jak ja robię domowe frytki. Wolę takie domowe niż takie z jakiegoś przydrożnego baru. Przynajmniej wiem, ile razy używany był olej do tych frytek. Koniec gadania, bierzemy się za działanie. Otóż mam tutaj już obrane ziemniory. One są już obrane i umyte. Teraz je będę przerzucać do takiej większej miski. Coś tu sobie jeszcze z nich powycinam, jak jest taka potrzeba. I teraz tak, zalewam to wodą, tak żeby woda przykryła te ziemniaki. Ale ciężkie. I do takich ziemniaków z wodą wrzucam lód. Innego nie mam, więc użyję taki. Chyba że dasz lodowatą wodę, to tego lodu dawać nie musisz. I takie zostawiam na 10 minut. Po 10 minutach każdy ziemniak kroję w słupki. U mnie takie średniej grubości, ale to nie ma znaczenia, jak pokroisz, bo to musi Tobie smakować, więc pokrój tak, jak lubisz. Już takie średniej grubości słupki, bo my takie lubimy. I te pokrojone słupki z powrotem wrzucam do lodowatej wody. To mi się będzie moczyć, a ja będę kroić kolejne ziemniaki. Trochę tych ziemniaków mam, więc mam co kroić. Ale tak jak mówiłam wcześniej, wolę takie frytki domowe niż kupne, ponieważ wiem, ile razy był olej używany i nie smażę na oleju silnikowym na przykład. A Ty, jak jest u Ciebie? Daj znać w komentarzu. Czy też wolisz robić... O, czekaj, żeby mnie było widać, muszę poprawić tutaj kamerkę. O, jak ładnie mnie widać. Daj znać w komentarzu, jak Ty do tematu podchodzisz. Czy też wolisz takie domowe frytki? Oczywiście, że wiesz, ja też idę czasami na łatwiznę. Ja nie mówię, że jestem super mamą i cały czas takie domowe robię. Natomiast no, staram się robić takie częściej niż kupować takie już gotowe. A jeśli chodzi o frytki takie już jakby mrożone, No to przy obecnych cenach ziemniaków to jest po prostu zdzierstwo. Za 2,5 kilo pociętych ziemniaków krzyczą około 20 zł. Serio? Gdzie ja 2,5 kilo sobie kupię za około 3 zł. Więc kto jak woli. Oczywiście takie mrożone też są spoko, bo jak ktoś nie ma czasu na przykład, żeby stać przy garach, no to jasne, tylko że ja czasami natrafiam na takie jakieś dziwnie pachnące. Nie wiem, czym one są natłuszczane, ale mi po prostu one śmierdzą i staram się ich nie kupować. Dobra, ja już ziemniaki pokroiłam, przetarłam sobie blacik i teraz takie zostawię jeszcze na 10 minut. Po 10 minutach wyciągam, odsączam na papierze, właściwie to na ręczniku kuchennym. Osuszam je. Szykuję wielki sagan, do niego olej. Czekajcie, poprawię Was, żebyście dobrze wszystko widzieli. O, mam nadzieję, że tu będziecie wszystko dobrze widzieć. Ten olej bardzo mocno trzeba przygrzać i wrzucić osuszone ziemniaki. Zaraz jednego wrzucę na próbę. Jak będzie olej skwierczał, to znaczy, że już czas wrzucać pozostałe ziemniaki. Mam nadzieję, że słyszycie, jak skwierczy. No dobra. I teraz bardzo ostrożnie, by się nie poparzyć, wrzucamy. Ja tutaj mam największą moc kuchenki indukcyjnej w tej chwili pod tym garczkiem. Ale zaraz ją zmniejszę. W momencie, gdy wrzucę wszystkie fryty, to ją po prostu zmniejszę. Wrzuciłam, przemieszam. Zmniejszam do szóstki i tak będę smażyć. Na razie 10 minut, a za chwilę się zobaczy, jak to dalej będzie. Czy trzeba... Timer się wyłączył, więc to znak, że minęło 10 minut i co się okazało? Jednak u mnie połowa mocy indukcji jest za mało, bo fryteczki są blade, więc dam większą moc i jeszcze posmażę z 6 minut. Minęło w sumie aż 16 minut. Pokażę Wam, jak moje frytki wyglądają. My właśnie lubimy takie, teraz je powyciągam. Do miski włożę ręcznik kuchenny papierowy, żeby odsączyć nadmiar tłuszczu.
Ale pachną. Napiszcie w komentarzu, z czym lubicie jeść takie frytki. Czy to jest majonez, czy może ketchup, a może macie jakiś fajny przepis na inny sos. Chętnie poznałabym jakieś fajne przepisy właśnie na sosy. Posolę. Przemieszam. Smacznego!